Bardzo dziękuję za zaproszenie do Namysłowa. Nie mogło mnie tutaj zabraknąć. Wybory samorządowe to moment kluczowy i powinniśmy być wszyscy obecni wtedy, kiedy rywalizujemy o to, by wyborcy nam zaufali, by wsparli projekt wielkiej zmiany w Polsce, bo Polska potrzebuje wielkiej zmiany. Mamy władzę odwróconą od rzeczywistości, odwróconą od obywateli, która uchyla się od odpowiedzialności za swoje podstawowe obowiązki, marnotrawi naszą energię, wielokrotnie marnotrawi fundusze publiczne, nie potrafi dbać o nasz interes na arenie międzynarodowej, godzi się z emigracją młodych ludzi, jest właściwie całkowicie obojętna wobec losu młodego pokolenia. Tak, władza Platformy Obywatelskiej jest całkowicie obojętna wobec tego, że młode pokolenie ma zamknięte perspektywy w Polsce, że częstokroć jest zmuszone do szukania pracy poza granicami kraju, a jednocześnie działacze Platformy Obywatelskiej, ludzie związani z Platformą Obywatelską robią ogromne interesy i wyciągają korzyści materialne kosztem dobra publicznego. Z taką władzą mamy do czynienia, też z władzą, która zaniedbuje obowiązki w sferze edukacji i kultury, a częstokroć pozwala na eksperymenty, które uderzają w polski model życia, w prawo do życia, w prawa rodziny, w prawo rodziców do wychowywania dzieci. Nawet bardzo krótki opis tej sytuacji wystarczy, żeby powiedzieć bardzo wyraźnie: Polsce potrzebna jest głęboka zmiana. Polska potrzebuje nowego powietrza, nowych idei i rządu, który rzeczywiście będzie dbał o interes publiczny, będzie rozstrzygał nieraz bolesne kwestie z korzyścią dla obywateli, z korzyścią dla Rzeczypospolitej. Tak się układa kalendarz wyborczy, że mamy szansę zacząć tą zmianę od dołu do góry. Tak? Wybory samorządowe idą jako pierwsze po wyborach do Parlamentu Europejskiego. Dalej mamy wybory prezydenckie, później wybory parlamentarne. Musimy zrobić wszystko, żeby cykl tych wyborów skończył się naszym zwycięstwem, to znaczy przełamaniem sytuacji w Polsce, utworzeniem rządu z prawdziwego zdarzenia, rządu Rzeczypospolitej, rządu odpowiedzialnego za Polskę. Ten proces zaczyna się na poziomie samorządowym. Tutaj też Nie chodzi przecież o wybory i o rozstrzygnięcia czysto techniczne. To prawda, polityka samorządowa ma inną naturę niż polityka na szczeblu narodowym, na szczeblu centralnym. Jest bardziej konkretna, ale to nie oznacza, że jest mniej ważna, wręcz przeciwnie. Dla wielu z nas jest być może ważniejsza niż te sprawy, które dzieją się w skali całego kraju. A na pewno ważne jest, kto tę politykę uprawia, jaki ma program, jakie ma aspiracje. I przyjeżdżam do Namysłowa nie tylko dlatego, że jestem parlamentarzystą do Parlamentu Europejskiego wybranym z okręgu Dolny Śląsk, Ziemia Opolska i że będę przyjeżdżał do Namysłowa w ramach swoich podstawowych obowiązków poselskich, ilekroć mnie Państwo zaprosicie. Ale przyjeżdżam do Namysłowa z przekonaniem, że nasz kandydat na burmistrza Namysłowa, pan Bartłomiej Stawiarski, którego przed chwilą witaliśmy, jest szansą dla tego miasta. Jest kimś, kto może odświeżyć Namysłów, dać mu prawdziwą dynamikę, dać mu rządy dające rozwój, dające pracę w tym miejscu, przywracające wiarę w sens polityki lokalnej. Jest człowiekiem młodym, to jest reprezentant młodej generacji. Ona powinna, można powiedzieć, dzielnie wkraczać do polityki samorządowej. Ma prawo dać polityce samorządowej nowy oddech, ma prawo wprowadzić do polityki lokalnej świeżą krew, ale jest to człowiek przygotowany, tak? To nie jest, jak się często mówi z niemałą dozą krytycyzmu, aparatczyk partyjny. Nie, absolutnie nie. To jest człowiek Prawa i Sprawiedliwości, ale przygotowany, nauczyciel akademicki, człowiek związany ze światem uniwersyteckim, historyk, a jednocześnie ze zdolnością do zarządzania miastem. I musimy zrobić wszystko. Ja też będę chciał pomóc na miarę moich możliwości, by jego wynik wyborczy był jak najlepszy, by otworzyła się szansa na to, by Namysłów miał władzę na taką, na jaką zasługuje. Jest wspaniałym miastem z piękną tradycją historyczną, dobrze położonym, zasługuje na nową, odpowiedzialną, kreatywną i wyrywającą z marazmu władzę. Jestem przekonany, że takie przywództwo w społeczności lokalnej będzie sprawował pan Bartek Stawiarski. I każda kampania Polega na tym, iż w gruncie rzeczy rywalizacja toczy się do ostatniego dnia. Są wybory, które rozstrzygają się częstokroć poprzez kilkanaście, kilkadziesiąt głosów. Rozumiem, że zaczynamy tą kampanię wyborczą i że będziemy grać do końca, mówiąc językiem piłkarskim, do końca, do ostatniego piątku, ostatniego dnia kampanii wyborczej, do 14 listopada. A jeśli będzie druga tura, mamy przecież taką nadzieję, że będzie druga tura, to także przez następne 2 tygodnie. Życzę też powodzenia i kandydatom, którzy startują, paniom, które startują w gminach ościennych związanych z Namysłowem, wszystkim kandydatom, którzy startują do rad gminnych, do struktur powiatowych. Życzę po prostu wielkiego powodzenia, jak najwięcej ilości sił, wytrwałości, odporności na stres w kampanii wyborczej, a przede wszystkim tej zdolności do rozmowy z ludźmi, bo kampania lokalna jest taką kampanią, w której no aż się prosi o to, by tych rozmów z obywatelami było jak najwięcej. To jest relatywnie mały obszar, więc można wyjść do ludzi i przekonywać ich w bezpośredniej rozmowie, przekonywać tych także, którzy do końca wątpią, że władza się może zmienić, a my musimy uruchomić nadzieję, że możliwa jest inna władza, możliwa jest inna polityka. PiS chce uprawiać politykę inną, a nie taką jak inne pozostałe partie polityczne. Chce dokonać rzeczywistej odnowy w Polsce, rzeczywistej przemiany, więc zachęcam, żeby walczyć do końca. I jeszcze jedna kwestia, bo ktoś może zapytać, jaka jest relacja między Parlamentem Europejskim a polityką europejską, a polityką samorządową. Ta relacja nie jest prosta, nie jest, można powiedzieć, jednoznaczna. Oczywiście są środki europejskie, z których korzysta samorząd i Polska będzie jeszcze przez dobrych parę lat korzystała z tych środków. Miejmy nadzieję, że dobrze zaprojektowanych, gospodarnie wydatkowanych. Będę starał się o to, by dbać o interes obu naszych województw i województwa opolskiego, w tym ziemi namysłowskiej, tak aby zgodnie z zasadą solidarności nie była poszkodowana także wtedy, kiedy korzysta dla celów swojego rozwoju z środków Europejskich. To jest, można powiedzieć, pierwsza płaszczyzna relacji między Europą a samorządem, ale jest też taka płaszczyzna fundamentalna, o której chcę powiedzieć na koniec. To jest zasada pomocniczości, tak? Zasada pomocniczości, którą wprowadził do refleksji publicznej nurt chrześcijański, oznacza, mówiąc najkrócej, dobry podział zadań. Zasada pomocniczości oznacza to, że jeśli wspólnota na niższym szczeblu, wspólnota lokalna może coś zrobić lepiej sama, to trzeba jej pozwolić. Władza centralna powinna wkraczać wyłącznie tam, kiedy wspólnota bliższa celowi nie radzi sobie z wykonywaniem zadań. To jest wielkie wołanie o dobrą decentralizację Polski, bo my mamy władzę, która deklaruje, że jest za decentralizacją, mówię o Platformie Obywatelskiej, ale w ostatnich latach tak naprawdę scentralizowała kraj. Nałożyła na samorząd terytorialny mnóstwo nowych obowiązków, nie dając adekwatnych środków finansowych. I my musimy z tym na nowo walczyć. Tak? Jeśli zdobędziemy władzę w 2015 roku, to odbudujemy nowe relacje z samorządem na zasadach partnerskich, na zasadach zaufania, dając samorządowi więcej praw, a przede wszystkim stosując tą zasadę, że jeśli samorząd otrzymuje nowe kompetencje, powinien otrzymać także nowe środki, bo to jest adekwatne i do tego środki. Nie można łupić społeczności lokalnych tak, jak czyni to Platforma Obywatelska. I tę zasadę też trzeba bardzo silnie wprowadzić do naszej refleksji. Wbrew temu, co mówią nasi krytycy, Prawo i Sprawiedliwość nie jest partią, która nie ufa samorządowi. Absolutnie to jest obraz błędny. Ufamy, a gruntem tego zaufania jest zasada pomocniczości, która, mam nadzieję, będzie stosowana po zmianie politycznej w Polsce dla dobra Namysłowa, dla dobra ziemi opolskiej, dla dobra Polski. Nie przedłużam. Zróbmy wszystko, żeby nasz kandydat w wyborach na burmistrza Namysłowa, nasi kandydaci do Rady Miasta, nasi kandydaci do rad gmin sąsiadujących z Namysłowem, do Rady Powiatu uzyskali jak najlepszy wynik, bo to jest w interesie i naszej ziemi, i Rzeczypospolitej. Dziękuję bardzo.